Teraz musimy sobie wyprzeć. Weź Stasiu na środek. Na środeczek. O. Dziurkę. Musisz trafić w dziurkę. O, i poziomicę mamy. I kręcimy, aż dojdzie do poziomicy. Jeszcze troszkę. Jeszcze deczko. Jeszcze. E, bo tam się podniosło. Dobra. Jest git. Czekaj, przykręcę. Tutaj złapać sobie, żeby podczas zalewania naprawdę są, jeszcze zależy, jak mają ten spowalniacz, to, to nie, ale jak nie mają, chociaż i jak mają te spowalniacze, to też nieraz wali, jak jeszcze zależy od operatora, bo jak trzyma równo pionowo, to nie ma tragedii, ale jak z boku napiernicza, to powiem wam, aż wszystko drży. I wtedy może taki stempel wyskoczyć po prostu. Góra, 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 góra. Jeszcze de... dobra. Dosłownie, tak jak widzicie, ze dwa milimetry wyżej jest bajeczka. Na desce to i tak nie powinno siąść, ale, ale tak będzie dobrze. To wytłumaczyłem, co Stasiu? Dobra. Łapiesz tam od razu? Tara, ta, ta. Pyk, myk, cyk. I następny. Coś zaczynamy żyć. Tarara. Tarara. Tak jak widać, poziom. Mm. Co to oznacza, że za wielkiego schodkowania nie, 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 nie ma za dużego schodkowania na ścianach. Tym drugim właśnie. Chcesz młotek? Mam tu młotek.
Czekaj, tak może. Żeby te dziurki. O. Dobra. Jeszcze teczko. No i. Dobra, będzie. Oczywiście wy, jak będziecie jeden domek robić, to do jednego domu nie będziecie kupywać takich stempli, nie? Mi się wydaje, że nie opłaca się nawet wypożyczać. To groszowe niby sprawy, ale to tak nie będzie stać. To jest za krótki. Albo coś podłożyć, albo dłuższego wziąć. Yy... Lepiej drewniane kupić. cztery złote na O L X-ie poszukać parę sztuki. Zawsze się do czegoś to przyda później, a nawet czy działkę ogrodzić, to i tak jakieś stempelki pokupywać, siatkę leśną. Tak jak widzicie, tu jaką sytuację mieliśmy. Ja nie wyobrażam sobie najpierw zrobić ogrodzenie już takie finalne yy, i później budowę zacząć, bo mi się wydaje, że nie ma siły, żeby coś gdzieś nie drapnąć, nie uszkodzić. Tak jak tutaj musieliśmy to roz... Znaczy nie musieliśmy, dalibyśmy sobie radę, prawda? Ale mieliśmy taką opcję i z niej skorzystaliśmy, a tak to byśmy się już ograniczyli. To musimy zeskrobać, bo będzie przeszkadzać. Czekaj. Za dużo. Dobra. Trzymaj. Nie, daj do góry troszkę. O. Jest.
Nie ma siły. Jak ja na tym wiszę, <laughs> to nic z tego nie ruszy. Dobra, wracamy, jak będziemy działać dalej. I tak, teraz sobie znaczymy poziom dołu płyty szalunkowej. Płyty mamy po czterdzieści jeden i pół centymetra akurat. Zmierzyliśmy sobie od dołu, jak wiecie, dół mieliśmy do niwelatora ustawiony, także tu już nie musimy się bawić żadnym niwelatorem. I teraz tak, jedenaście i pół centymetra w dół i zostaje nam trzydzieści, tak? Tyle co ma wieniec. jedenaście i pół. Tylko tak, tu musicie sobie zrobić w ten sposób, że od tego co mierzycie, tak jak wspominałem, te bloczki nie trzymają kąta. Niby niedużo, ze dwa milimetry, milimetr może, ale wystarczy, żeby się pomylić, tak?
Dajesz tak.
A my chcemy zrobić to dobrze. Także Stasiu przytrzyma. Ja tu strupy zdrapię. Dobra, ty patrz, Stasiu, a ja będę. No. Nie?
Dobra, dobra.
Jest?
No.
jedenaście i pół. Trzeba przyłożyć. Dobra. No i tu cyk, myk i każdy róg sobie tak znaczymy i strzelamy szlak sznurem. Sznurem traserskim. Zwał jak zwał.